Nie muszą być użytkownicy, którzy się pokrywają.
Mhm.
To jest pytanie oczywiście jasne, że nie wygrasz światem z Polską, w sensie takim, że zawsze wydarzenia w kraju będą przyciągały więcej osób, ale to niekoniecznie znaczy, że, że one nie mają swojej grupy odbiorczej, że nie są, nie są istotne, więc uważam też po prostu z takiego, nie wiem, chociażby też prestiżowego, jeżeli chcesz podnieść rangę tytułu, to świat jest istotny.
Mhm.
No i kolejną rzeczą, która powoduje też, że informacje ze świata gorzej się czytają, to jest to, że o nich się regularnie nie informuje. Jeżeli informujesz czymś tak punktowo bardzo, w przypadku jakiegoś dużego wydarzenia, to po pierwsze, tak, tak, to nikt nic z tego nie rozumie, no i po prostu się, no, tak bardzo brutalnie mówiąc, no jeżeli w twoim wypadku samochodowym zginie twój sąsiad, którego znałeś, i zginie ktoś w drugim końcu Polski, to też ciebie nie zainteresuje, znaczy będzie bardziej cię interesował sąsiad niż, niż drugi koniec Polski.
Tak, kataklizmu z reguły, dramatu jakiegoś, wiesz, tak. Mhm. Jasne, jasne.
I to jest dokładnie ta sama sprawa, to znaczy jeżeli, jeżeli potrafisz kogo, komuś to opowiedzieć i zbliżyć do tego tematu, w sensie jakoś przyswoić, żeby on stał się takim czymś, czym żyjesz choć trochę na co dzień i, i co nie jest dla ciebie zupełnie
Mhm.